Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będę testowała słodycze z filmu Harry'ego Pottera. Jeśli jesteś tu nowy, nowa, to idealny moment, żeby kliknąć ikonkę suba oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. No to lecimy z odcinkiem. Ostatnio, jak byłam w Londynie w sklepie Warner Brosa, na Instastory zadałam Wam pytanie, czy chcecie odcinek z testowania słodyczy z filmu Harry'ego Pottera. Wszyscy pod ostatnim zdjęciem napisaliście mi, że oczywiście, więc jak chcecie, tak macie. I teraz pokrótce wymienimy rzeczy, które będziemy testować. Mianowicie będą to fasolki Harry'ego Pottera z obrzydliwymi smakami. Zakładam, że jest to tabliczka czekolady. Herb Hogwartu. Zobaczymy, co jest w środeczku, ale by the way, świetne opakowanie. A wy do jakiego domu chcieliście zawsze należeć? Bo ja do Gryffindoru razem z Harrym Potterem. Znicz, który nieraz złapał Harry Potter podczas meczu Quidditcha. Słynna skacząca czekoladowa żaba. Różdżka samego Harry'ego Pottera oraz maślane, bezalkoholowe piwo. No to lecimy z testowaniem! Nasz odcinek rozpoczniemy od biletu do Hogwartu, który otworzy nam drzwi do wszystkich Potterowych słodkości, więc zaczynamy! Dobra, trzeba tak ładnie otworzyć. Wow, w środku jest jeszcze bardziej zapakowane. Spójrzcie. Fajnie, fajnie. Złoty bilet, prawie jak u Willy Wonki. Chyba jest z orzechami nawet. I ma wytłoczony bilet. Nie, błagam. Spójrzcie, jaki ten bilet jest piękny. Wszystkie detale zostały odwzorowane. Mega doceniam. A z tyłu, patrzcie, orzechy. Na środku jest napisane z Londynu do Hogwartu. Po bokach jest nazwa peronu 9 3/4, więc fantastycznie. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego biletu i dokładności czekolady. Więc sprawdźmy, jak smakuje. To nie orzechy, tylko chrupki. I jeszcze lepiej. Mega. Pycha. Pycha. Spójrzcie na środek. Pychota. 10 na 10. Jak w szybkich teścikach. Oczywiście z góry przepraszam za mój głos, że jest lekko zachrypnięty. Natomiast dopadło mi jakieś choróbsko, ale to mnie nie powstrzymuje od nagrania dla Was odcinka. Więc lecimy z kolejnym produktem. Jako drugi słodycz wlatują obrzydliwe fasolki. I gdzie to się otwiera? Dobra, mam sytuację opanowana. Ale skitrany.
Nie śmierdzą, a to dziwne, ale zobaczymy, jak smakują. Okej, wylosowałam 4 fasolki. Zieloną, czerwoną, żółtą i brązową. W sumie najbardziej obawiam się tej brązowej, więc zacznijmy od zielonej. Dobra, jabłuszko. Myślałam, że to będą jakieś żygowiny, ale zobaczymy. Może to są tylko i wyłącznie słodkie fasolki, co będzie fantastyczne, a może będą pomieszane. No jak to było w Harrym Potterze. O, fu, fu. Bo to jest papryczka po prostu. No taka papryka, ale już się robi słodka. No i dobra. Może one są po prostu warzywno-owocowe? Dobra, żółta. Błagam, bądź dobra. Słodka. Nie. Jakaś niedobra. Nie wiem, to jest jakiś beton w tej ohydnej kategorii, więc nie będę tego jadła. I ostatnia brązowa fasolka. Jest po prostu słodka, ale kompletnie nie wiem, co to jest za smak. Nawet nie wiem, czy ona należy do tej dobrej czy złej strony. Po prostu jest bardzo słodka, więc chyba ok. Oczywiście specjalnie nie sprawdzałam smaków przed spróbowaniem, żeby się nie zrazić, ale za chwilkę to zrobiłem, ponieważ po boku opakowania są opisane smaki. Pierwszy smak to było zielone jabłuszko, które nam się trafiło. Czerwona to była dżdżownica, co mi się kompletnie nie łączy z tym, ponieważ ona była naprawdę ostra, jak papryczka i smakowała jak papryczka, więc to jest bardzo dziwne. Ale może dżdżownice są ostre. Nie wiem, nie próbowałam. Następnie mieliśmy żółtą fasolkę i to okazuje się było jajko. I rzeczywiście to było ohydne. Ta fasolka nie była za dobra. I ostatnia fasolka była brązowa i to była kiełbasa. Ten smak też kompletnie mi się nie łączy z tą fasolką, ponieważ ta fasolka była zwyczajnie mega słodka, nic konkretnego. No ale cóż, na pewno te fasolki są o wiele lepsze niż tradycyjne, ohydne fasolki Jelly Beans. Trzecim słodyczem są owocowe żelki. I w środku mamy przeróżne kształty z filmu Harry'ego Pottera. Przykładowo jest tiara przydziału, sówka Hedwiga oraz znak Insygnii Śmierci. Sprawdzamy. Zaczniemy oczywiście od Insygnii Śmierci, ponieważ wygląda bardzo zachęcająco. Może to jest smak jagodowy, chociaż możemy sprawdzić. Tak, dokładnie to jest jagoda. O, jakie śmieszne. Takie galaretkowate, nie ciągną się. Dobra, jagodowe. Kwaśna wiśnia. Przepyszne. Mega intensywny smak wiśni. Mandarynka. Mega mandarynkowe. Pycha. Mega. Od razu skojarzyły mi się święta. Oraz banan. Również mega bananowe. Super intensywne smaki. Polecam. Zobaczcie, jak wyglądają żelki od środka. No to lecimy dalej. I czwartym słodyczem będzie czekoladowa żaba. Ale mocno zapakowane. I ciekawe, czy w środku będzie karta kolekcjonerska jak w filmie. <gasps> Chyba jest nawet. Spójrzcie! <gasps> Tak! Ruchoma karta! Trafił nam się założyciel Sliterina, Salazar Sliterin.
Ale super. I zobaczcie, rusza się jak w filmie. Nieźle dopracowany produkt. Sliterin jest drugim domem bliskim mojemu sercu, ponieważ należał do niego profesor Snape, czyli mój ulubiony bohater. No i słuchajcie, tak się zachwyciłam kartą, że zapomniałam zupełnie o żabie, która jest tutaj gwiazdą tego produktu, więc sprawdźmy, jak wygląda i smakuje. O jacie, widzę, że już jest również to samo, co z biletem Hogwartu, czyli uwaga, w środku są chrupki. Niesamowite, jak ta żaba jest dopracowana. Łuski, wszystko, grzbiet jest idealnie odwzorowany. Mega! Podejrzewam, że żaba będzie w smaku taka sama jak bilet do Hogwartu. No ale sprawdźmy. Mnóstwo chrupków. Spójrzcie. Pycha. 10 na 10. I przechodzimy do kolejnego produktu. Piątym słodyczem będzie herb Gryffindoru. Dobra. Trzeba go otworzyć. I sprawdźmy, co jest w środku. I w środku są fasolki. Owocowo-warzywne fasolki. Okej, dobra, czyli to też jest loteria, co nam się trafi, czy fasolka owocowa, czy warzywna. Więc sprawdźmy. Dobra, i mamy pierwszą fasolkę. Nieważne. Moim zdaniem owoc, malina albo wiśnia. Pycha. Oczywiście fasolki przełożę do opakowania. Mega podoba mi się ten zabieg z metalowym opakowaniem w kształcie herbu Gryffindoru. No świetnie to wygląda, naprawdę robi robotę. I jeżeli chodzi o ten herb, to był z każdego domu, ale tradycyjnie ja wzięłam Gryfindor. Jeszcze tylko dopowiem, że ten herb jest wytłaczany. Patrzcie. Mega. I szóstym słodyczem z filmu Harry Potter jest znicz Quidditcha. W tym wypadku czekoladowy. Bardzo podoba mi się również opakowanie, jest naprawdę doprecyzowane. Po bokach mamy złoty kartonik, na przodzie mamy skrzydła złotego znicza oraz napis Harry Potter, który oczywiście jest wytłaczany. Mega. I oczywiście przepięknie usytuowany znicz w wypuklonej kapsule. I z tyłu opakowanie tradycyjnie mamy zabezpieczone taśmą. I otwieramy. Uwaga, co to jest? Wow! I tutaj mamy instrukcję gry Quidditcha. Poniżej, na samym dole mamy domy, czyli Gryfindor, Sliterin, Hafelpaf oraz Ravenclaw. Mega. No świetnie dopracowane produkty. Każdy słodycz jest naprawdę dopracowany w 100% i czymś zaskakuje. Świetnie. I teraz spróbuję dostać się do naszego złotego znicza.
I mamy. Słuchajcie, i on też jest bardzo fajnie zapakowany, ponieważ myślałam, że to będzie luzem i on już nam wypadnie, ale z tyłu jest również zabezpieczająca folijka. I wszystko pięknie, gładko schodzi. I mamy nasz złoty, czekoladowy znicz. Piękny on jest, spójrzcie. Wszystko jak zwykle dopracowane. Jest naprawdę bardzo ciężki, więc jestem ciekawa, co jest w środku. Czy to jest bryła czekolady, czy może jak w przypadku tamtych czekolad w środku są chrupki, więc sprawdźmy. To jest zwykła czekolada. Nie ma w środku niestety chrupków, ale również dobra. Bardzo ciekawe uczucie, ponieważ nigdy nie miałam okazji spróbować kuli twardej, zbitej czekolady, więc bardzo fajnie. No to lecimy z kolejnym słodyczem. Jako że już zasłodziłam się tymi wszystkimi słodyczami, żelkami i czekoladami, to idealny moment, żebym napiła się bezalkoholowego maślanego piwka. Ja już te piwko miałam okazję spróbować w Warner Brosie, czyli w studiu, w którym nagrywano Harry'ego Pottera. Jestem bardzo ciekawa, czy również te piwko będzie smakowało tak samo, ponieważ to jest w butelce, a tamto było z nalewaka, więc sprawdźmy. Nie, to się odkręca, patrzcie. W zapachu mega maślany. Jest to zapach palonego masła. Przepiękny. A jeśli chodzi o kufel, to oczywiście mam go z Warner Brosa, czyli ze studia, w którym nagrywano Harry'ego Pottera. I może kojarzycie go z vlogów ze studia oraz ze zdjęcia na Instagramie. I w takim kuflu właśnie podawano tamte piwko, więc wasze zdrówko. Pycha. Dokładnie smak 1 do 1, jak ze studia Harry'ego Pottera. Pycha. Bardzo słodkie, maślane piwko. Super. Polecam, Pattje. I naszym ostatnim słodyczem jest różdżka Harry'ego Pottera, chyba najbardziej wyczekiwany słodycz. Ja oczywiście nie mogę napatrzeć się na opakowania tych wszystkich słodyczy. Bardzo fajnie, że wszystko jest w jednej tonacji kolorystycznej, złoto-białej, bardzo delikatne i bardzo dodaje elegancji każdemu produktowi. Tutaj również tradycyjnie mamy pięknie wytłoczony napis Harry Potter. I tak naprawdę tutaj wszystko jest wytłoczone, to co najistotniejsze. I zabieramy się za testowanie. Jestem mega ciekawa, jak została zapakowana ta różdżka. I uwaga. Świetnie, super. Myślałam, że ona będzie w zwyczajnej folijce, ale nawet opakowanie jest złote. Super. Naprawdę został zachowany każdy detal.
I z tyłu są zaklęcia. Niesamowite, ponieważ nawet jest pokazane, jaki ruch należy wykonać ręką podczas wypowiadania zaklęcia. W sumie również to mi bardzo przypomina zakładkę do książki, więc dla czytelników oraz moli książkowych naprawdę polecam. I sama w sumie wykorzystam to jako zakładkę do książki. I przechodzimy do naszej gwiazdy wieczoru, czyli różdżki. Spójrzcie, nawet tutaj jest zabezpieczenie od góry, od dołu, no mega. I miejsce, gdzie chwycić ją. Piękna. Spójrzcie na te detale. Idealnie oddane drewno. Już coś zaczarujemy. Tak jak widać, różdżka jest w całości zrobiona z czekolady. Jestem bardzo ciekawa, czy w środku znajdziemy jakąś niespodziankę w postaci chrupków. Natomiast wydaje mi się, że nie. Że będzie tak samo jak ze zniczem i będzie w całości tylko i wyłącznie z czekolady. Ale sprawdźmy. Czekoladowa różdżka. Tak jak widzicie, w środku nie mamy żadnej niespodzianki, chrupków, niczego. Różdżka jest w całości zrobiona z czekolady, tak jak znicz. Żaba oraz bilet miały dodatek chrupków, co było świetne. I tym magicznym akcentem kończymy odcinek z testowania słodyczy z filmu Harry Potter. I oczywiście, tak jak w poprzednim odcinku mogliście zauważyć, że przez cały film były wyświetlane kolory i osoba, która pierwsza w komentarzu wymieni wszystkie kolory od początku do końca, jakie się wyświetliły, otrzymuje żabę wraz z limitowaną kartą czarodziei. Tym samym będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, zasubskrybujecie. Zasubskrybujecie? To nie subskrybujecie? Od razu klikajcie, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!